Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15, jak widzicie FS13 z Bronczkiem, część druga sianokosów.
Cześć, witajcie, z tej strony Bronczek.
Oczywiście Bronczuś wziął się dzisiaj za grube zgrabianie, no ale jakbym wiedział, żeby powiedzieć grube zgrabianie, bo pokos jest naprawdę gruby, więc będzie akcja przednia. Oczywiście ja z Ursusem 1014 i z Sipmą Farmą Plus. Naprawdę fajny zestaw. Jeszcze zanim tutaj zaczniemy pracować ciężko, jeszcze zobaczycie oczywiście zestawik Bronczusia. Ale piękny pokos robił, Bożeż ty mój. Jak on to pięknie robisz, jak on to pięknie...
Herbaty.
O Jezus! Weszłem w zagrabiarkę.
Ja muszę tu zawrócić.
Widziałeś, jak co ja zrobiłem?
Poczekaj, bo muszę ino podnieść koła zgrabiące, żeby
O, zobaczcie, jak on to ładnie robi. Pokręcił se.
jakiegoś kamienia nie załapać.
No a tu zobacz na drodze, ile kamieni jest.
No i widzisz, jakbym zawrócił, to bym pourywał wszystko.
No i już by było po zgrabiarce, no. Widzicie, Bronczuś to jest jednak no, prawowity rolnik. Byś mi powiedział, na jakie te.
K.
Widzisz?
O i dziękuję serdecznie.
I o to chodziło, bo nie chciałem się chudów włączyć na chwilę, więc dlatego wolałem się zapytać. I naprawdę taki piękny oto zestawik naszego Bronczusia. Jaki to jest Ursus? Bo ja zawsze zapominam.
912.
912, no. I oczywiście podstawowy. Zgrabiareczka podstawowa.
Pająk.
Piękna. Pająk, czy jak tam...
Nie, u nas to mówią na to pająk.
Właśnie zaskakująco. U ciebie mówią na to pająk, a ja właśnie gwiazdowa, tak? Taki dlatego dziwnie, no ale...
Albo jeszcze gadają słoneczko na to.
O, ze słoneczkiem się bardziej zgodzę, więc ja na szybkim takim faście ruszam do mojego Ursusa. Odpaliłem go, ach, ale przygazówka. I czas się wziąć za robotę.
Nie, ale pokosy bardzo fajne wychodzą.
Oczywiście, ja tutaj po gałęziach muszę uważać, żebym sobie krzywdy nie narobił.
Tak. Z tego co widzę, naprawdę bardzo ładnie to wygląda.
Oby teraz tylko mi nie było żadnych problemów. O, ja nie mam jednego stopa.
Czego nie masz?
Świata stop.
A po co ci?
No, jednak w ciągniku przydatna jest taka rzecz.
A tam.
Mówisz, że nie?
Nie tam, co?
Coś. No dobra, no to nie, to nie. No ogólnie będę musiał trochę chudów używać, bo no wiadomo, trzeba będzie wyładować to coś.
To na O. Dobra, ja muszę znowu podnieść koła.
A gówno na X chyba. A, idziesz na X-a. Taki na X.
Na X?
No pewnie belka będzie się turlać przez cały odcinek. W dół i w dół, tam do rowu pewnie wpadnie. Bolek będzie musiał wyciągać.
Nie. Ja ją złapię.
Pewnie każdy z was się zapyta, czemu tak wolno jeżdżę, ale jak widzicie, to jest bardzo nierówny teren.
O Jezus Maria, ona mi przeszła przez nogi.
Przez nogi ci przyszło. Ale jak widzicie, jest nierówny teren i boję się tutaj o podbierak do Sipmy, żeby mi się krzywda nie stała, bo przy większej prędkości mogło być ciężko.
Naprawdę, bardzo, bardzo ciężko.
Dobra, ja jadę drugą stroną.
Bronczuś, że tak na początku moglibyśmy tak podziękować chyba naszym widzom kochanym za 15 tysięcy słów, jak i u mnie, jak i u ciebie, to nie?
Tak, bardzo serdecznie dziękujemy. Znaczy u mnie, no nie wiem, kiedy wydajesz ten odcinek?
Jutro, więc na pewno, nie wierzę, żebyś 30 tam subów przez pół dnia czy jeden dzień nie dostał.
No.
Nie wierzę w to, więc na pewno też będziesz miał. Ja już podziękowałem swoim widzom w specjalnym odcinku, jak to samo przez się mówi specjal. <laughs> Ale ja naprawdę jeszcze raz, nawet na tym filmie podziękuję. Bo może znajdą się tacy ludzie, co nie obejrzą specjala, więc... <laughs>
Więc Adam serdecznie dziękuję i ja również serdecznie pozdrawiam i dziękuję.
Tak. Aha, fajnie, oczywiście.
Widzę, Adam, nie będzie aż tak dużo belek chyba, co? Bo nie jest aż tak super wydajny.
Super wydajna jest, tylko ja jestem super bez okularów, kurde.
Super ślepy, że ci ten...
Tak, bo tu było, <laughs> wiesz, cień, a ja oczywiście co?
Nie zauważyłeś, że belka jest.
Nie zauważyłem. Dobra, muszę jakoś tak trochę nieformalnie pojeździć, ale spoko.
Jezus Maria, jak nie pojeździł po trawie. O Jezu, gdzie ty jedziesz?
Bo tutaj aż... <laughs>
O Boże, tak daleko?
No. Trochę, żem się zatrybiłem się trochę, ale spoko, bez nerwów, wszystko będę nadrabiał. Ja pierdzielę. Dość, że wolno jadę, bo naprawdę boję się tutaj o ten podbierak, to jeszcze takie rzeczy mi się dzieją. Ale zbiera, zbiera, zbiera.
Nie wierzę, tak daleko. A co ci nie pika?
No właśnie to jest najgorsze, nie pika. A jakby pikało, to ja bym był w siódmym niebie. Kochanieńki. Ale byś mógł chociaż spokojnie pokosy czynić.
No. O Jezu, belka ci ucieka na dół.
To nic nowego.
Zobacz, jak leci. A tu nie będzie aż tak dużo pokosów, bo tu
Serio, to kurczę, powiem ci szczerze, właśnie muszę sobie te chudy włączyć, no bo przecież masakra. Chociaż te podstawowe tutaj boczne, bo pewnie i tak będzie twoja kamerka tutaj akurat, więc
nie będzie widać.
nie będzie ich widać, ale zegarek to...
Dobrze, tak przynajmniej będziesz musiał zwozić belek, bo wszystkie będą na dole.
<laughs> Nie no, te z góry na pewno się nie sturlają, tutaj na tym czubku, ale tam normalne, myślę, że tak od połowy to spokojnie zlecą na dół.
No ta druga się skończyła turlać. Nie, jeszcze się turla. Jeszcze leci na dół.
Myszka mi się oczywiście wyłączyła, pozdrawiam.
Ja również.
Czy się chce spojrzeć się do tyłu? Nie, myszka stanęła i nie idzie. Po sekundzie się obudziła i leci dalej.
Nie pójdzie. Nie pójdzie.
No i dobra, to już trzeba będzie uważać. Hamulujemy.
Dobra, ja się nawrócę.
Wysypujemy.
Ale pięknie mi to idzie, naprawdę.
I lecimy dalej. Ogólnie widzę, że ci to pięknie, cudownie idzie, tylko ogólnie ja tu mam ten znacznik tu przy prasie, co nie? Jak jestem w kabinie, to ładnie widzę ją, co nie? Ten znacznik. Ale znowu też pewnie bym się zastanawiał, kiedy będzie dokładnie 100%, co nie?
Aha.
Więc to też jest takie trochę porypane. Bo ten znacznik ładnie idzie, bo jest pół i pokazuje, że jest pół, co nie?
No.
Ale jednak to piknięcie powinno być, no kurczę.
Chociaż jedno piknięcie przy tym, nie wiem, 95%, żeby człowiek już wiedział, że trzeba uważać, co nie?
Powinno, powinno. No. A tak to się zagapisz. A gdzie belka? Nie powinieneś, nie masz już 100%?
W tym momencie.
O, zobacz, widzisz jak wyczułem?
Wyczułeś ją, naprawdę. 10. belka, licząc razem z tymi, co prasowałem słomę, więc naprawdę bardzo ładnie.
Nie, mi to bardzo fajnie idzie.
Mi też. Ogólnie zobacz, ile już zgrabiłeś, że się tak wyrażę.
No mówię, nie będzie dużo fokusów, aż tak super dużo.
No jo, no i, bo wiedziałem, że ogólnie tą gwiazdowym pająkiem twoim, to naprawdę, wiesz, będzie fajnie. Bo ona bardzo dużo, wiesz, zbiera i nie ma co narzekać.
Nie będzie dużo jeżdżenia, nie? No.
Ale jest git, jest git. Oczywiście w następnym odcinku już będziemy coś nowego kombinować, ale no sianokosy trzeba było skończyć.
Trzeba było, co? Belki muszą być.
Jo. Dla krówek. <laughs> Ciśniemy, ale nie, fajnie.
Których już nie masz.
Tak, ale bardzo fajnie. Ło, chyba nie ten bieg wrzuciłem. <laughs> Ale na dwójce przydałoby, żeby się kiedyś ruszyć. Chociaż...
Chyba nie umiem tym zgrabiać aż tak do końca, wiesz?
No, powiem ci szczerze...
Bo żeby nie rozwalić pokosów za każdym razem na tym muszę zatrzymywać się, żeby ten podnieść. A tak chyba nie powinno być.
Zbytnio. Mój sąsiad jak wyskakuje tą zgrabiarką, to ja w ogóle nie widzę, żeby on podnosił ani opuszczał koła grabiące.
No nie, bo oni tak jeżdżą, że najpierw chyba jakoś przez środek, potem poprzeczniaków w ogóle nie robią i na końcu poprzeczniaki, nie?
Chyba.
Nie wiem. Bo to czasami jest tak, że trzeba kilka razy jeden pokos zgrabiać, nie? Żeby to dobrze się sprawiło.
No. No ale no to są w realu, to są oni wyćwiczeni jak dziki. Jak dziki bolka.
No, no dokładnie.
Czemu znów mi coś wlazło w pedały? Bożeż ty mój, więcej tych kabli to ja nie mam.
Chipsy ci tam wszedły.
Chipsy nie, dawno nie jadłem chipsów. Muszę sobie kupić.
O, Adam nie jada takich rzeczy.
Tak. <laughs> Nie, ja nie jadłem takich rarytasów.
Adam się zdrowo odżywia. Jabłuszko, gruszeczka, winogronko.
Limonka, woda smakowa, zawsze na propsie.
O.
Nie, jakoś ogólnie jadłem dawno, dawno temu tak uporczywie dużo tych chipsów, takich fast foodów. Ogólnie no, bardzo lubię fast foody, żeby nie było, że jestem ten tego, tak. <laughs> Ale jakoś tak raz sobie tak na tydzień zjeść to spokojnie, ale tak jakoś, żeby ciągle wcinać, to nie jestem jakoś zwolennikiem tego.
No ja też nie. Ja jak na przykład do McDonalda czy coś, to lubię.
O, maka to...
Lubię, jak jestem gdzieś blisko, to zawsze wjadę, nie?
No, to jest podstawa, jak gdzieś jechać. No, ja lubię, jak jadę gdzieś samochodem dalej, to najlepiej skoczyć na Orlen i oczywiście co?
Hot dog?
Hot dog.
Ale dla mnie ten hot dog to jest za mało.
Ale nie jeden. <laughs>
No właśnie, jak nie jeden, to wtedy dobrze, bo jak jeden, to za mało.
Jeden to już z przymusu, jak wracam do domu.
No, ale dla mnie jeden to tylko se smaka narobisz.
<laughs> Ale jak jadę gdzieś, to no.
A naprawdę bardzo, bardzo fajnie, kurczę, smakuje. Ja pamiętam zawsze, nawet jak u Mikiego byliśmy, to też oczywiście na Orlen, na hot dogi i ogień.
No. To drogie, nie?
To jest naprawdę.
Trochę.
No i szczerze, no, drogie, drogie, ale no co, no dwa hot dogi 10 zł, no. Ale smak jest smak, co nie? Więc nie ma co się dziwić.
No racja, no.
Bo na przykład powiem ci szczerze, że wjedziesz też na inne stacje benzynowe i też są hot dogi, tak, ale jednak nie jest to ten sam smak, tak?
Masz rację.
A płacisz taką samą cenę, co nie?
Z Orlena są najlepsze.
No ja na razie nigdzie więcej, jakby to powiedzieć, nie poczułem tego samego smaku. No to jest prawie jak smak dzieciństwa, co nie?
No tak belkę wypluł ładnie.
Jo. Fajnie, fajnie.
Aż się kula za tobą goni cię, ona chce z powrotem do prasy wejść.
Chcę wejść z powrotem?
No.
Zobacz, ja pierdykam, jak cieknie. A zobacz ta przede mną, jak ładnie stanęła przed pokosem.
No, no. Wtedy jeszcze pokosu nie było, jak ona stanęła.
Pierdykana. Aha.
Ale ona wiedziała, że tu będzie pokos.
<laughs> Zobacz, jaki gigant. No tamta cieknie, zapierdziela. Nie patrzy się.
Ona się stoczy gdzieś, stanie koło tej drugiej tutaj na dole.
Na pewno, gdzieś w tej granicach będzie. Ale zobacz, jak my się, kurczę, no... Zgadzamy, co nie? Ja kończę jeden pokos, ty już zaczynasz dla mnie kolejny, co nie?
No, pięknie się zgadza. No.
Nic sino. Oho. Ja pierdzika, ale trafiłem. Znów spojrzałem się na ciebie i tu 100%, ale wyhamowałem prawie tak po 2 metrach. Więc jest spoko.
Akurat to tak teraz wyszło.
No, a tutaj to fajnie, bo teraz wjadę od razu za tobą. Będę cię gonił. Więc nawet dobrze, że jadę wolno, ale zobacz, jak się fajnie tam sturlały do siebie, przytuliły się.
No, niestety. No kurde, nie trzeba układać koło siebie ich. Bo są ułożone.
No będzie ciekawe w ogóle na temat zbierania jeszcze nawet nie myślałem, powiem szczerze.
I mi się wydaje, że będzie trzeba jeszcze gdzieś poza odcinkiem ściąć jeszcze jedną łąkę, bo to będzie mało belek tutaj do zbierania.
Myślę, że tak, ale to już jak mówisz poza odcinkiem będzie najlepiej. Na razie na tym odcinku skończymy te sianokosy, żeby ludziom się nie znudziło to tylko, bo obawiam się, że powiedzą, że za same sianokosy robię nic więcej. No ale jak wiecie, no rolnictwo jest takie, że trzeba skończyć jedną pracę, żeby móc lecieć dalej.
No, dokładnie.
Więc no to, że rozłożyło się jak zwykle na dwa odcinki, no bo we dwie osoby to tak średnio, żebyśmy taką dużą łąkę, no skosili, przetrząsnęli, zgrabili, jeszcze sprasowali i zebrali w jednym, to już w ogóle byłby rekord.
No.
A myślę, jak ty mówisz, jeszcze sobie potem pykniemy gdzieś łączkę obok i będzie więcej beli. I wtedy się wszystkie zbierze razem, tak w kupie.
Dokładnie.
Oczywiście, kurwa, zacząłem oczywiście się rozgadać i pewnie z 500 kilometrów. O nie, aż 500 nie minąłem. No kurde, no. Co ja mam z tą prasą i z tymi belkami, to ja nie wiem.
Nie umiesz.
Nie, po prostu ja nie jestem przyzwyczajony ciągle patrzeć na to, ile mam w prasie, kurczę, Trawy. Chciałem powiedzieć słomy, ale <laughs> spaliłbym totalnie.
No tak trochę.
<laughs> Bo ja jestem bardziej przyzwyczajony, że w prasie mam słomę niż, kurde, trawę.
Trawę.
No ale no cóż, no.
No, to masz rację.
Jednak częściej w życiu realnym swoim, codziennym, częściej byłem podczas prasowania słomy niż akurat tutaj trawy, więc a już ogólnie...
No ja akurat nie.
A właśnie ty masz na odwrót. Ty u siebie tylko trawka i...
No nie, no jak tylko. Słoma też pracujemy.
No, ale większość trawy.
Nie.
Nie gadaj.
3 razy więcej słomy jest sprasowane niż tego. Ale no mówię. Na pewno częściej niż ty jestem przy prasowaniu trawy.
No na pewno. Ja to nie wiem, nie no ja w życiu może raz albo dwa razy prasowałem, to na pewno. Wiem, że raz pamiętam w kostki łąka tak gdzieś ode mnie parę kilometrów. 4-5 kilometrów ode mnie. Kostkującą oczywiście prasą.
Ogólnie Adaś, wiesz co, tak mówiłeś, że to nie ma różnicy ta zgrabiona, nie zgrabiona, ta zgrabiona jest wyżej. Się podwyższa, no.
Tak?
Podwyższa się dużo.
No jest trochę widać, ale to dopiero jak w pokos zrobisz. Zobacz, chciałem mi wrócić z powrotem.
Teraz w ogóle źle pojechałem, bo... A, w sumie.
Ale zrobisz taki cienki, ale widać jak już zrobiłeś z dwóch, jakby to powiedzieć, co nie? To jest taki gruby, a z cienki z jednej to jest cieniuteńki, taki.
No.
Naprawdę, naprawdę różnica jest wielka. Ale belek i tak nie jest tak mało, powiem szczerze.
No ale...
Jedna przyczepa, kurczę, autosanka będzie. No i Bronczuś kombinuje, wiedziałem, że wyjdzie. Powolnym krokiem <laughs> podniesie koła grabiące. Nie no, fajnie, fajnie.
A nie będę kurwa się rozpierdalał tych pokosów, wolę wyjść i...
A ja jadę od dołu.
No i teraz będzie przynajmniej porządek pewnie.
Gdzie? Przycisłem tutaj trochę.
Czemu przycisłeś? No właśnie widzę.
<laughs> Chyba słychać.
Masz licznik belek czy nie?
Co?
Licznik belek nie, nie?
Mam 17 belek jest razem z tamtymi ze smołą, bo nie zerowałem.
Aha.
Ale prawdopodobnie to było chyba, nie wiem, 9. To 9 belek to jest, co jest? Kurna, znów stuwa, no ja pierdzielę, Adam.
<laughs> Ja pierdzielę, Adam.
Chyba przestanę, kurde, prasować w swoim życiu, bo to jest żenujące, no. Trzecia czy czwarta belka, którą tak mi psikus zrobiła.
Bo nie uważasz.
No bo myślę o czymś innym, to nie będę, kurczę, na belkę patrzył.
A o czym myślisz?
<laughs> No o tym na przykład ile belek było, tak? I spojrzałem się na licznik. Ach, te belki to. Wkurzę się i na dwójce będę jechał.
No w sumie mam koniec.
No właśnie, widzę, że się tutaj rozpędziłeś. Ja też wkurzyłem się na to wszystko. Powiedziałem mi nie, jadę szybko. Chociaż może trochę przesadziłem, ale zawsze nadgoniłem trochę. Żeby nie być tak samotny na dole. <laughs> Bronczuś będzie teraz składał swoją machynę.
Dobra.
A tu robiłeś już pojedyncze, co nie?
Tak.
No czuć, że już częściej patrzę na licznik, a i tak bel nie ma. I obym tak prosił, żebyś mógł odjechać. Mordko.
Bożeż ty mój, nie, nie stój, Jezus Maryja. Stój!
Prybaś! <laughs> Goniu! Goniu!
Dobra, stanęło.
Ale zobacz, jak ładnie ci nawet stanęła, jakby ona specjalnie...
Jezus Maryja, stój.
Jedzie, jedzie.
O.
Jak ją podczepił w biegu, wariat to jest. On jest wariat, po prostu on się urodził na trawie wręcz, no.
Bolcem rzuciłem.
<laughs> Kurde, łąka to jest jego drugie życie, jak on to zrobił. <laughs> To jest... Nie, dobra, Adam, nie, ja nie chcę patrzeć, co ty robisz, Adam. Co nie?
No.
Ja pierdzielę. Jadę i kurczę, widzę, że 80%, ale po co tam? Będę jechał dalej. O Bożeż ty mój.
Bardzo ładnie ci to idzie, trzeba przyznać.
Nie no, powiem szczerze, że bałem się, że za bardzo będę odstawał, a telefon jeszcze mam, ale to jestem zajęty.
Telefon dzwoni, Bożeż ty mój. A ja tak myślał, że ci telefon zadzwoni dzisiaj.
Pozdrawiam moją mamę, ale jestem zajęty.
To ma z dołu dzwoni?
<laughs> Nie, z pracy.
A co ona chce?
A ja tego nie wiem, no nie czytam jeszcze w myślach.
Zobacz, jaki film by ładny nagrał, o Jezu.
No widzę właśnie, jak drepczesz w powietrzu. Serio jesteś w powietrzu?
I co się stało? Jezus Maryja.
Ty drepczesz w powietrzu. Wiesz o tym?
Jak to naprawić?
Nie wiem, wiem, że chodzisz w powietrzu. Ja, ty, on lewituje, on jest magic.
Coś się zbugowało, ty.
Magic in the air. Mistrz świata.
Dobra, ja jestem w cygniku. Ile ci tu zostało? Mało, nie?
Ty, bo bym chyba pedała złamał, bożeż ty mój. To już 64%, ale to już nic więcej chyba nie zgrabimy, albo nic nie zbierzemy. Chodź tam jeszcze na dół, bo tam chyba coś zostało.
Jezus Maria, chciałeś tego urwać zgrabiarkę?
Nie, ja tu byłem... No nie, no zajęty jestem później. Chwilę.
A co mam chce?
Daj mi 5 sekund. Nie wiem co chcę, ale wiem, że coś poważnego, jak dzwoni dwa razy. <laughs> Ale jest spoko. Ile ogólnie nagrywaliśmy? Prawie 20 minut. Jak ładnie.
Co tero?
No teraz to chyba kończymy już, co nie? Co myślisz o tym?
No bo co bym innego robić tu?
No bo i tak trzeba będzie ogarnąć jakąś łąkę, jak mówiłeś po wizji. I zgość tego swojego Foronciara, bo...
To ty go zgoś.
Czekaj, bo idę też wolnym krokiem.
No co jest? Czemu się nie chce? Halo, halo?
No zgoś go!
Nie mogę, ty.
Bo ty nie umiesz.
Ale pompa.
Dawaj go.
Ale żeś narobił. A telefon ciągle mnie męczy.
No dawaj go!
A weź go i zgaś go. Popsułeś go. Aha, pozdrawiam. Tak zbugował, no tak, żeby zbugować ją. Jeszcze w powietrzu, żeby mi tu chodził, no. Po głowie mi tu butem.
Ja nie wiem, ale co się stało, ty? Czemu jestem w powietrzu?
Nie wiem, no mnie się nie pytaj takich rzeczy.
Teraz tyś?
Nadal jesteś w powietrzu i to trochę dziwnie wygląda.
To jedna górka.
Można tak powiedzieć, że sianokosy na YouTubie z Broncziem zakończone. <laughs> Poszedł jak w Formule 1 tak nas. Ale tak, tam już chodzisz po ziemi, a tu chodzisz kurde w powietrzu.
No tak, zobacz.
Jaki pomper B.
Nie wiem, czemu to tak jest, nie mam pojęcia.
Może player kamerę z jakąś włączyłeś tam czy coś.
Nie wiem.
Więc oczywiście liczymy na 800 łapek, żebyście dobili. Jak dobijecie, to będzie super. Wpadajcie do Bronczusia, a w następnym odcinku coś wymyślimy, na pewno coś grubego na tej oto pięknej mapce, więc jeszcze raz serdecznie zapraszam, zachęcam do łapkowania i subowania, a będzie więcej filmów, więc trzymajcie się na razie, cześć!
Na razie.